Cześć! Dzisiaj zajmiemy się rotacją zewnętrzną i wewnętrzną w stawie barkowym oraz biodrowym. Są to bardzo ważne elementy, które będą przewijać się nam w, w technice większości ćwiczeń, które będę Wam pokazywał. Mówimy o rotacji wewnętrznej w stawie barkowym, rotacja zewnętrzna i rotacja wewnętrzna oraz rotacji wewnętrznej i zewnętrznej w stawie biodrowym. Ten ruch i ten ruch. Siła, która, która y, zostaje wytworzona dzięki kreowaniu rotacji, pozwoli nam stabi- ustabilizować dany rejon naszego ciała, ale także wyeliminuje przypadkowość y, w tych ruchach. Nasze ciało jest bardzo genialną maszyną i w momencie, kiedy my nie wykreujemy stabilizacji w danym rejonie, ta stabilizacja zostanie wykreowana gdzie indziej, co często prowadzi do bardzo dysfunkcyjnych zachowań i do kontuzji najzwyczajniej w świecie. W większości będziemy wykorzystywać rotację zewnętrzną, w większości ćwiczeń. Z tego względu dzisiaj się głównie tym elementem zajmiemy. I w momencie, kiedy ja myślę o rotacji zewnętrznej w stawie biodrowym przy wykonaniu pompki lub każdego innego ćwiczenia, w większości ćwiczeń w tym stawie, ja tak na dobrą sprawę myślę o tym, że łamię rączkę ketla, wykonując ten ruch, tudzież odkręcam pokrętła przy pompce, odkręcam pokrętła na zewnątrz. I tak samo jest z stawem biodrowym, czyli w momencie, kiedy ja pcham te kolana na zewnątrz, ja wbijając stopę w ziemię, rozpychając kolano na zewnątrz, nie robię nic innego, jak kreuję rotację zewnętrzną. Pokażę dzisiaj dwa takie proste, łopatologiczne ćwiczonka, które pomogą nam e, rozwinąć, usprawnić tę rotację w naszym, naszym organizmie. Pierwsze ćwiczenie to będzie na pewno znane wszystkim Egipcjanin. I takie ćwiczenie, nie wiem jak dokładnie się nazywa, gdzie trzymając cały czas pośladki na ziemi, staram się położyć oba kolana też na ziemię. I dzisiaj byłoby na tyle. Pozdrawiam. Na razie.